Proszę.
Panie pośle, rozumiem, że mówi pan o mafii pielęgniarek, którą zwalczaliście, podsłuchując je, tak?
Nie, nie podsłuchiwaliśmy pielęgniarek. To jest po prostu nieprawda. Ja rozumiem, że pan się naczytał Gazety Wyborczej. To interesujące pismo,
No właśnie o gazetę.
ale nie ma nic wspólnego z prawdą. Ja muszę powiedzieć, że już dawno w ogóle nie czytałem nic prawdziwego w Gazecie Wyborczej. No ale ja jej też dawno już nie czytałem.
Panie pośle, to właśnie jeżeli pan pozwoli, o media chciałem zapytać. Jakby mógł pan rozwinąć twórczą myśl, złotą myśl moim zdaniem Jarosława Kaczyńskiego, mówiącą o tym, że jedna z rozgłośni radiowych, która właśnie zapytała o tą sprawę, jest medium niemieckim i w zasadzie większość mediów w Polsce ma takie konotacje znaczy spoza Polski. I chciałem zapytać, czy oprócz Radia Maryja i Gazety Polskiej są jakieś inne media, które byłyby w Polsce polskie?
Ale rzeczywiście jest masę takich mediów, tylko pan niestety ich nie zna, dlatego bo to są media lokalne, a pan się wczytuje wyłącznie w kilka ogólnopolskich gazet.
Ale właśnie chętnie bym poznał. Głos, taka była gazeta, którą pan chyba wydawał.
Jeżeli pan pozwoli. Za to myśli Jarosława Kaczyńskiego w tym wymiarze, o którym pan powiedział, rozwijać nie trzeba, ona jest trafna.